Dzień dobry, tu Lord Kasparon. Dzisiaj jest mój ostatni dzień pełny w Livigno, bo jutro rano w sobotę wyjeżdżam do domu, do Polski, na Śląsk. Więc dzisiaj z rodziną i chyba z znajomymi pójdziemy na pizzę ostatni raz w tym wyjeździe. Wczoraj jadłem bardzo pyszne owoce morza. Przepyszne były, że chciałem yy, drugi raz zamówić yy, te owoce morza, ale nie zamówiłem, bo, bo pilnuję się z jedzeniem. Nie jem słodyczy, rzadko jem słodycze, ale staram się nie je, jeść. Gdyż e, ubrałem się w nowe dresy na wyjście. Nie stare, stare, ale, ale spodnie dresowe są nowe po praniu, ale mają parę lat, ale nowe ubranie. To, to jest, to jest nowe. Wiem, że skomplikowane. Wiem. Cieszę, że, że wracam już do Polski, bo, bo tęsknię za Polską, za Śląskiem, za moim miejscem, za miastem. Gdzieś, gdzieś to jest ostatni odcinek z Livigno dwa tysiące dwudziestego piątego roku, bo w tym roku już nie pojedziemy na narty, ale na wakacje pojedziemy. Nie powiem gdzie, dowiecie się później, za parę tygodni, miesięcy. To opaliłem się tu nos, policzki, tu e, miałem e, maskę, a tu go, e, te gogle te narciarskie.
Do, do zobaczenia w następnym filmiku, albo shortce, albo na TikToku, pewnie na YouTubie filmiku albo shortce, short. Do zobaczenia. Pa. Polecam dać suba, lajka i komentarz. Pa.